Więcej, więcej, więcej!
Oddam ziemię 200 ton Kobylanka. Wątpię, że ktoś 200 ton ziemi odda za darmo. Oddam ziemię, miejsce odbioru Kobylanka, Starga. Ktoś normalnie 200 ton ziemi oddaje za darmo? Szczerze? Wątpię. Zadzwonimy. Ale mamy, żeby nie było widzowie, ktoś oddaje 200 ton ziemi za darmo. To jest dla mnie popierdolone. Patrzcie. Oddam ziemię 200 ton.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie ziemi, pan z Olixa.
Tak?
To jest prawda? To jest 200 ton?
No tak szacowali to panowie, którzy to zgarniali.
A to jest naprawdę za darmo? Bo kurde... No nie wiem, bo większość to... Dziwne, wie pan, że 200 ton za darmo, nie? Bo może po prostu...
Znaczy, powiem panu tak, no, koszt jak gdyby transportu i załadunku jest po stronie osoby, która to odbiera. Bo dla mnie to w tym momencie jest problemem, jak gdyby ta ziemia, prawda?
No to... No. To ja to chcę.
Tak? A pan jest skąd?
No ja tam ile do pana mam? Bo pan z tej Kobylanki zachodniopomorskiego, nie?
Tak, dokładnie.
O, no ja jestem tutaj spod Szczecina, to tam blisko mam.
Tylko powiem panu tak, o, musielibyśmy, bo ja chcę generalnie to przełożyć, oddanie tej ziemi gdzieś na początek sierpnia, koniec, znaczy koniec sierpnia, początek września, ponieważ teraz mi się budowlańcy porozstawiali na działce i będzie problem z wjazdem.
A po co? Normalnie dawaj, to ja to zabieram. Jutro czy pojutrze.
No ale problem będzie z wjazdem koparką na działkę, bo budowlańcy się porozkładali ze sprzętem swoim na działce.
Ale ja nie będę tego koparką... Ja nie będę koparką tam wjeżdżał.
A czym pan to chce zabrać?
Normalnie busem zrobię parę kursów i zabierzemy to.
Kurde, panie, jakim busem? Co pan?
Normalnie, a czym? No busem weźmiemy to.
A ile pan na busa załaduje?
No i 3,5 tony, nie? Gdzieś tak.
No to ile pan tych kursów będzie robił? 2 tygodnie pan będzie jeździł. W tą i z powrotem.
Normalnie.
Dobra, wie pan co, bo ja oglądam mecz tutaj, a pan mało, mało, mało po...
Jaki mecz? A powie pan z ciekawości, jaki mecz, bo też jestem sportowcem.
<laughs> W rugby.
A pan jest fanem rugby?
Tak jest.
O, to dziwne, bo zawsze w Polsce ludzie to są, że właśnie piłka nożna, koszykówka, tenis, tam wiadomo, nie?
No ja rugby oglądam akurat.
No właśnie dla mnie to jest taki przypadek, bo właśnie wszyscy w Polsce No właśnie, piłka nożna, a ja właśnie rugby, czyli na przykład Tom Curry, Chelsea Kolbe, Ardian Sowu, Joa.
Od dziecka.
Kojarzy pan coś?
Nie, tutaj ja oglądam inne drużyny, to jest Kultywator też, no i Róża Różanki gra ze sobą.
A ja Jonathan Sexton, Antoni de Puart, wie pan.
<laughs> Dobra, panie, kurczę, pogadamy innym razem, bo naprawdę tutaj oglądam, skupiony jestem.
No.
Na razie, pozdrawiam.
O, no, bo słyszę, że też wypiłeś coś. No dobra.
No hej.
No hej. Dobra, widzę. <laughs> Z Gogli czytałem tam tych zawodników, kurwa, bo nie znam. <laughs>